W Japonii stoją struktury większe od egipskich piramid i niemal od 2000 lat nikt nie może do nich wejść. Największa z nich mogłaby pomieścić nawet i dwie wielkie piramidy z Gizy. Jednak no, japońskie władze kategorycznie zabraniają tam wejść nawet archeologom. Słowo kofun, bo w ten sposób nazywane są te obiekty, no to w takim dosłownym tłumaczeniu oznaczają po prostu starożytny grobowiec. Brzmi prosto, prawda? Ale jak się okazuje, no to te konstrukcje to coś znacznie więcej niż takie zwykłe miejsca pochówku. Według raportu Uniwersytetu Tokijskiego z 2001 roku, no to w samej Japonii odkryto już wtedy około 2000 kofunów. I tutaj zaczyna się robić ciekawie, ponieważ te grobowce występują w naprawdę takich różnych dziwnych kształtach. Odnaleziono tam okrągłe kofuny, ale także i kwadratowe, a nawet takie dziwne formy jak ten, który widzisz teraz na ekranie. Jednak takimi najbardziej rozpoznawalnymi są te w kształcie, powiedzmy, że no dziurki od klucza. Występują tam także inne warianty i na przykład tutaj zamiast tej zaokrąglonej części mają kwadratową. Poza tymi wspomnianymi, no to znajdują się tam także kofuny, które można powiedzieć, że są w kształcie koła wpisanego w kwadrat. Jak widać, no to wyobraźnia starożytnych Japończyków nie znała granic. Przed przygotowaniem tego dzisiejszego odcinka, no to miałem tylko świadomość o istnieniu tych kofunów właśnie w kształcie dziurki od klucza. W ogóle nie miałem pojęcia, że są także tam i inne właśnie kofuny, które mają całkowicie inne kształty. Gdy zacząłem się wkopywać w ten temat, powiedzmy, że głębiej, no to dowiedziałem się, że tych charakterystycznych właśnie kofunów o kształcie dziurki od klucza jest tam jakieś 4700, a w sumie jak na dzisiaj, no to ogólnie wszystkich kofunów odnaleziono nawet i 10 tysięcy. A więc widzimy, że połowa ma właśnie taki charakterystyczny kształt, a druga połowa no jest, można powiedzieć, w innym właśnie kształcie. Bądź w kształcie koła, kwadratu i tak dalej, i tak dalej, tak jak wcześniej już wspominałem. Struktury o tak unikalnym kształcie jak ta właśnie dziurka od klucza, no to można powiedzieć, że no niemal nie występują nigdzie indziej na świecie. Poza jednym wyjątkiem, którym jest Sardynia. Niektóre z nich są bardzo ciekawe i intrygujące i są zrobione z bloków takich, no można powiedzieć, że megalitycznych. Dlatego być może w przyszłości, znaczy no nie być może, ale na pewno w przyszłości zrobię odcinek im poświęcony. Miałem to już robić nawet i kilka lat temu. Jednak jeżeli Cię interesuje Sardynia, no to na ten moment na moim kanale są dwa, być może trzy, nie, dwa odcinki poświęcone innym budowlom, innym megalitycznym budowlom, które znajdują się także na Sardynii i według mnie są także warte uwagi. Dlatego jeżeli jeszcze tamtych moich odcinków nie widziałeś, no to zachęcam do ich sprawdzenia. Ale wróćmy jednak do Japonii. Te grobowce, które dzisiaj omawiamy, no to są otoczone fosą, a w niektórych przypadkach nawet dwiema fosami, oczywiście wypełnionymi wodą. Widzisz tę centralną wyspę? No to muszę Ci powiedzieć, że nie ma tam ani jednego mostu, ani żadnego innego przejścia, które łączy właśnie tę wyspę z zewnętrznym światem. To nie jest żaden przypadek, był to taki celowy projekt. Dla porównania, no to w Kambodży znajdziemy bardzo podobne struktury. Jaka jest różnica między nimi? No to w przypadku Kambodży znajdują się mosty, po których mogą sobie ludzie właśnie wejść na tę wyspę. Jak widzimy, no to Japończycy najwyraźniej mieli całkowicie inne plany.
Największy z japońskich kofunów nazywa się Daizen Kofun i jest oddzielony od zewnętrznego lądu, powiedzmy, że od tego zewnętrznego świata, tak jak już to wcześniej mówiłem, aż trzema fosami. Teraz posłuchaj tych liczb, bo naprawdę te wymiary robią wrażenie i te obiekty są bardzo, bardzo duże. Żeby tak lepiej zrozumieć te rozmiary, no to wyobraź sobie, że na tej wewnętrznej wyspie zmieściłyby się dwie wielkie piramidy z Gizy. I to tylko, tak jak mówię, na tej wewnętrznej wyspie. Jeżeli chodzi o zewnętrzną fosę, no to ma ona długość 750 metrów i szerokość 650 metrów. Teraz chciałbym wam pokazać takie porównanie czterech największych kofunów, które znajdują się w Japonii, właśnie w stosunku do Wielkiej Piramidy. Aktualnie wyglądają one jak takie zalesione wyspy. No po prostu natura przejęła, powiedzmy, że kontrolę nad tymi konstrukcjami. Jednak pierwotnie prezentowały się zupełnie inaczej. Były to starannie wykończone, monumentalne struktury. Tutaj niestety pojawia się mały problem. Japońskie władze kategorycznie odmawiają wpuszczania archeologów na te wyspy. Nie chcą, żeby ktokolwiek, powiedzmy, że zbezcześcił te cesarskie grobowce. Jak sądzisz, czy jest to taki przejaw szacunku dla przodków, czy może bardziej ukrywanie czegoś, co mogłoby zmienić naszą wiedzę o starożytnej Japonii? Nawet w przypadku grobowców, gdzie już nie ma fosy, no to teren jest ogrodzony, a wstęp surowo zabroniony. To oznacza jedną rzecz. Wszystko, co wiemy o kofunach, opiera się głównie na takich domysłach i legendach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Weźmy ten największy z nich, a więc Daizen Kofun. Oficjalnie, no to ma to być miejsce spoczynku cesarza Nintoku. Problem? Nie ma żadnych dowodów na to, że ta postać w ogóle istniała. A nawet jeśli tak, no to z tego, co sprawdziłem, no to panowanie tego władcy przypadło co najmniej 150 lat przed wzniesieniem tego Daizen Kofun. Coś się tutaj nie zgadza, prawda? Spójrzcie na oto te zdjęcia uważnie. Widać tutaj, że wiele z tych kofunów ma po lewej stronie taki jakiś, no, wyróżniający się kształt, taką jakąś dodatkową konstrukcję. Mało tego, niektóre z nich mają to nawet i z dwóch stron. Część badaczy sugeruje, że mają one bardzo podobny kształt do tego, co widzimy w Egipcie, a w sensie mam tutaj na myśli ten egipski symbol Ankh. Przypadek? Być może. W Japonii znajdują się także kofuny, które nie mają tych elementów. Jednak za to mają takie jakieś inne dodatkowe okrągłe twory. Te nieliczne kofuny, do których archeolodzy mieli chociaż taki ograniczony dostęp, ujawniają fascynującą prawdę. Wszystkie są zbudowane z megalitycznych elementów i zawierają ogromne kamienne sarkofagi. Ale uwaga, ten, który teraz tutaj widzisz, no to budzi spore kontrowersje. Niektórzy twierdzą, że może to być dzieło takich, powiedzmy, że bardziej już współczesnych renowatorów. Dlaczego? Ponieważ wyraźnie widać tam spoiwo między tymi kamieniami. W innych obiektach, z których także udało się zdobyć zdjęcia wnętrza, no to nie ma tam żadnego spoiwa. Są to czyste kamienie, idealnie dopasowane. I oczywiście znacznie, znacznie większe od tych, które widzieliśmy teraz przed chwileczką. Tutaj teraz na tej oto grafice macie takie porównanie właśnie w stosunku do człowieka. Jak widać, to te bloki są naprawdę gigantyczne. No dobra, a co z kofunami, które mają inny kształt? Czy one także są zrobione z megalitów? I tutaj potwierdzam, tak, chociażby ten okrągły, który teraz możecie zobaczyć na swoich ekranach.
Uważa się, że wznoszono je w okresie tzw. Kofun, który trwał od około 250 do 538 roku naszej ery. Koniec tej epoki wyznacza wprowadzenie buddyzmu do Japonii. Ale czy te daty są naprawdę w 100% pewne? Przecież bez takiego dokładnego zbadania, bez puszczenia tam archeologów, no to możemy sobie tylko gdybać. Ten charakterystyczny kształt dziurki od klucza, no to nie jest żaden przypadek. Według badaczy prawdopodobnie łączył on niebo z ziemią, a ta kwadratowa część, ta bardziej frontowa, no to służyła do ceremonii pogrzebowych. Te struktury nie powstały przypadkowo. Były one precyzyjnie zaprojektowane, posiadały wiele poziomów, fortyfikacje, a nawet wyszukane systemy fos. Ale to jeszcze nie wszystko. Wiele tych głównych grobowców w kształcie dziurki od klucza miało wokół siebie wtórne kofuny. Były to o wiele mniejsze struktury, które je otaczały. Archeolodzy porównują je do takiej, powiedzmy, że świty w zaświatach. Chodziło niby o to, żeby władca nie był pochowany sam, no żeby właśnie miał swoich ludzi w zaświatach. Inaczej mówiąc, nawet po śmierci potrzebował swojego dworu. Zanim przejdziemy dalej, no to chciałbym Cię prosić o wciśnięcie łapki, oczywiście jeżeli uznasz, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy. Dodam tutaj jeszcze i przypominam niektórym, że jakiś czas temu YouTube wprowadził możliwość, powiedzmy, że takiego podbijania filmów. A więc jeżeli oglądasz ten film nie później niż tydzień po jego publikacji, no to wciskając łapkę w górę, być może będziesz miał właśnie możliwość takiego podbicia tego filmu. YouTube dał teraz możliwość widzom właśnie podbijania, no i kanałów, które lubią, filmów, które ich interesują. Dlatego będę naprawdę bardzo wdzięczny za każde takie wsparcie. Zobaczymy, co to przyniesie. W tych grobowcach, do których akurat dostęp uzyskali archeolodzy czy jacyś inni badacze, no to znaleziono wiele ciekawych przedmiotów. W tych kamiennych komorach znaleziono chociażby trumny, które były wykonane z takiego cennego cedrowego drewna. A także znaleziono tam lustra, miecze i inną broń żelazną. Archeolodzy odkryli także złotą biżuterię, do tego łuki ze strzałami oraz pełne wyposażenie jeździeckie. Do tego na powierzchni tych różnych kopców znaleziono dosłownie tysiące glinianych figurek, które nazywane są haniwa. Przedstawiały one wojowników, konie, ptaki i to często w takiej naturalnej skali. Ale oczywiście takich figurek znaleziono tam o wiele, wiele więcej i niektóre z nich przedstawiały jeszcze na przykład rolników, tancerzy, a także ludzi w pancerzach. Były to, powiedzmy, że takie dosłownie no migawki społeczeństwa z tamtej epoki. Sam Daizen Kofun, a więc ta największa struktura tego typu w Japonii, znajdowało się w niej ponad 29 tysięcy różnych właśnie tego typu figurek. Dzisiaj kilka razy nawiązywałem do starożytnego Egiptu i porównywałem chociażby no właśnie te kofuny do Wielkiej Piramidy. Tutaj chciałbym jeszcze nakreślić no taki ogromny kontrast, który widzimy między właśnie kulturą japońską, a tą ze starożytnego Egiptu. Pozostawmy już nawet kwestię tego, że przecież nie ma żadnych dowodów na to, że piramidy były kiedykolwiek grobowcami. Jednak jeżeli chodzi nawet o inne po prostu takie już prawdziwe grobowce egipskich faraonów, ale także innych możnych tamtego okresu, no to jak wiemy, były one już nawet setki lat później, pewnie nawet i wcześniej, rabowane przez różnych szabrowników, pochodzących właśnie, no nie oszukujmy się, zapewne ze starożytnego Egiptu. A więc nie mieli oni szacunku dla swoich przodków, tak jak to ma miejsce w Japonii.
Te nieliczne japońskie grobowce, które udało się zbadać, ujawniają fascynującą zmianę. Początkowo kofuny zawierały artefakty religijne. Władcy byli bardziej postaciami duchownymi, szamanami. Jednak później, w środkowym okresie kofun, pojawił się zwrot. Grobowce były coraz częściej wypełniane żelaznymi mieczami, zbrojami i innymi rodzajami broni. Według badaczy, no to to sygnalizuje takie przejście, powiedzmy, że od królów szamanów do przywódców wojskowych. Niektóre z japońskich kofunów na swojej powierzchni miały także i małe obiekty, które były świątyniami bądź kaplicami. A więc jak widać, to nie były tylko takie po prostu zwykłe grobowce, ale także i miejsca kultu. W kofunie nazywanym Machimuku Ishizuka znaleziono słupy, które były umieszczone w fosie i były zwieńczone drewnianymi kogutami. Nie wiadomo, czy miały one symbolizować na przykład być może wschód słońca, jakieś odrodzenie, a może miały budzić właśnie swoich władców w zaświatach. Ciężko powiedzieć. Jak zwykle w takich tematach, no to tych pytań jest znacznie, znacznie więcej niż odpowiedzi. Ale właśnie być może dlatego takie kwestie są tak bardzo ciekawe. Jedna rzecz jest pewna. Starożytni Japończycy posiadali wiedzę i umiejętności, które wciąż nas zadziwiają. Od precyzyjnie dopasowanych megalitów po skomplikowane systemy fos, to jest dowód na taką inżynierię na najwyższym poziomie. W jednym z moich takich starszych odcinków, gdzie także poruszam temat Japonii, no to właśnie przedstawiam tam różne megalityczne konstrukcje, które znajdują się w tamtym właśnie kraju, w kraju kwitnącej wiśni. Przyglądam się tam chociażby pałacowi cesarskiemu, gdzie możemy znaleźć ogromne megalityczne kamienie, które są większe nawet w niektórych przypadkach niż samochody. Jednak to oczywiście nie jest wszystko, ponieważ w Japonii takich megalitów jest znacznie, znacznie więcej i właśnie w tamtym odcinku omawiam to wszystko. Dlatego zachęcam Cię do kliknięcia w tę miniaturkę, która się teraz tutaj wyświetliła, aby przejść do tego odcinka. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć, hej!